W związku z brakiem wymaganej ustawowo liczby podpisów pod wnioskiem o przeprowadzenie referendum, przedmiotowy wniosek podlega odrzuceniu. Zdaniem komisji wniosek o przeprowadzenie referendum lokalnego powinien zostać odrzucony przez Radę Miasta Stołecznego Warszawy.
Dziękuję pani, bardzo pani przewodniczącej.
To jest koniec tej opinii. Dziękuję.
Byłem przekonany, że sto pięćdziesiąt jeden tysięcy podpisów to jest bardzo dużo podpisów. Liczyłem, że część osób może nie być w rejestrze wyborców, że część osób podpisało się spoza Warszawy, ale nie liczyłem, że na wstępie zginie nam sześć tysięcy głosów. Bo komisja, której opinię poznaliśmy przed chwilą, stwierdziła, że nie ma stu pięćdziesięciu jeden tysięcy głosów, podpisów, przepraszam, że jest sto czterdzieści pięć tysięcy podpisów. To jest rzecz pierwsza. I chciałbym zadać tutaj pytanie, dlaczego tak się stało? Być może częściowo wyjaśnię Państwu, skąd to się mogło wziąć. Bo komisja referendalna pracowała w wielkim chaosie. Pani przewodnicząca Masny stwierdziła, że było dwanaście posiedzeń tej komisji. Pani przewodnicząca, czy jest pani w stanie przedstawić mi jakikolwiek protokół z tego posiedzenia? My złożyliśmy sto pięćdziesiąt jeden tysięcy podpisów, znalazło się sto czterdzieści pięć tysięcy podpisów. Średnio na jednej karcie było sześć podpisów. To jest około, brakuje około tysiąca kart. Nie wiemy, gdzie one są. Uważam, że komisja nie powinna zakończyć pracy, powinna jeszcze raz przeliczyć podpisy. Wszystkie podpisy. Według mnie ta opinia komisji, którą pani Masny czytała, nie, nie została przygotowana wczoraj, pani przewodnicząca. Ona tak naprawdę została przygotowana w momencie, kiedy wpłynął nasz wniosek, kiedy się postanowili uwalić referendum. Szanowni Państwo, w imieniu Prawa i Sprawiedliwości składam wniosek o odrzucenie opinii komisji, o spowodowanie, by komisja pracowała dalej i weryfikowała podpisy tak, żeby jakość tej pracy tej komisji nie pozostała, nie pozostawiała wątpliwości. Uważam, że szkodliwe i niedobre byłoby przyjmowanie tej uchwały dzisiaj, odrzucającej inicjatywę ogromnej rzeszy mieszkańców Warszawy. Jeżeli wy mówicie, że to nie jest sto pięćdziesiąt tysięcy, tylko mniej, to mimo tego jest to ogromna rzesza.
Policzmy te podpisy, dowiedzmy się tak naprawdę, czy sto trzydzieści trzy tysiące warszawiaków poparło ten wniosek. Ja uważam, że poparło. Chcecie mnie przekonać, że jest inaczej? To pracujmy do pierwszego września. Proszę jeszcze pamiętać o jednej rzeczy, że inicjator referendum w trybie artykułu szesnastego ustęp czwarty w przypadku wniosku, który wedle was nie spełnia wymogów, powinien zostać wezwany do jego uzupełnienia. To nie chodzi o zbieranie nowych podpisów, ale wniosek można uzupełnić. Czy komisja przewidziała taką procedurę? Nie. To uchybienie. Dlaczego? Bo chcieliście od początku uwalić to referendum. Stoimy na stanowisku twardo, że prace komisji niestety są niewiarygodne. Ta komisja powinna jeszcze pracować, tak żeby dokładnie zweryfikować wszystkie podpisy.
Sojusz Lewicy Demokratycznej od początku, gdy rozpoczęła się dyskusja o zamiarze zbywania akcji Specu, mówił, iż bez gruntownej wiedzy i bez zasięgnięcia opinii mieszkańców Warszawy uważamy, iż decyzji takiej podejmować nie wolno. Mówiliśmy wówczas, iż to mieszkańcy powinni zdecydować o tym, czy ich zdaniem sam pomysł sprzedawania przedsiębiorstwa, zbywania udziałów w przedsiębiorstwie, które dla miasta stołecznego Warszawy, dla kierunków jego rozwoju, dla jego funkcjonowania ma znaczenie strategiczne, powinna zapaść po konsultacji z mieszkańcami i zgodnie z ich wolą. Ale jest jeszcze Wysoka Rado, ale jest jeszcze Pani Przewodnicząca, ale jest jeszcze Pani Prezydent, artykuł dziewiąty ustawy. Artykuł dziewiąty mówiący o tym, iż z wnioskiem referendalnym może wystąpić organ stanowiący, czyli Rada Miasta Stołecznego Warszawy. Szanowni Państwo, skoro jesteście Platformą Obywatelską, skoro najwyższym dobrem wszystkich obywateli jest dobro Rzeczpospolitej Polskiej, dlaczego nie podjąć dziś decyzji o referendum w trybie artykułu dziewięć? Decyzja, O zbyciu akcji w Specu jest decyzją, która nie jest obarczona terminem. Poza tymi obostrzeniami, o których, które wynikają z umowy przedwstępnej, o których nie wolno mi publicznie powiedzieć. Może zatem zamiast spierać się o to, czy Tadzio to Tadeusz, należy uprościć sytuację i wrócić do pomysłu, który Sojusz Lewicy Demokratycznej postulował na tej sali wielokrotnie, który radni Prawa i Sprawiedliwości na tej sali również wielokrotnie postulowali. Tu Sojusz nie miał nigdy monopolu na działanie w tym zakresie. Ogłosić referendum w trybie artykułu dziewięć.
Ja muszę powiedzieć przede wszystkim jedną rzecz, że jestem zaskoczony po prostu, różne rzeczy się spodziewałem, ale jestem zaskoczony brakiem obywatelskości Platformy Obywatelskiej. Jednak weryfikacja dokonywana pod kątem jak najwięcej podpisów odrzucić, to jest coś tak sprzeczne z duchem demokracji, tak sprzeczne z duchem samorządności, że po prostu nie pozostaje mi jedno, powiedzieć niż jedno słowo, po prostu wstyd. I sprowadza się w tym momencie wszystko do rozpatrywania, czy jakiś zygzak jest podpisem, czy nie jest podpisem. Mimo że na ten zygzak można dostać pieniądze, mimo że na ten zygzak jest na twoim dowodzie osobistym, to to jest weryfikowane. No przepraszam Państwa bardzo, ale tworzenie przez właściwie prawa, przez biuro prawne miasta Warszawy, no to jest rzecz niespotykana w żadnym demokratycznym kraju. Proszę Państwa, ograniczenie działaniami urzędników praw obywatelskich, no to jest kuriozum. A z czymś takim mamy w tej chwili do, w tej chwili do czynienia. To jest, proszę Państwa, poza tym działanie na to, ażeby przekonać te sto tysięcy, jak ich zdaniem, a naszym zdaniem sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi, że ich głos to po prostu jest nic. Że to po prostu można wziąć i wyrzucić do kosza. Że żaden trud, żadna decyzja, żadna aktywność nic nie poradzi, bo rządzi kto inny. I stworzenie atmosfery P R L-u, gdzie dwadzieścia parę milionów ludzi uważało, że nic się nie da zrobić. Nie, proszę Państwa, z P R L-em potrafiliśmy sobie poradzić, chociaż było to bardzo trudne. Ja myślę, że z takim stosunkiem do społeczeństwa też potrafimy sobie poradzić.
Proszę Państwa, chcę powiedzieć, że dzisiejszy dzień Bo zdajemy sobie sprawę, że decyzje już zapadły. Tak naprawdę decyzje w sprawie referendum zapadły w momencie, kiedy złożyliśmy te podpisy, że tego referendum nie będzie. E, okazuje się, że ta władza boi się jakiejkolwiek kontroli społecznej, osądu swoich decyzji przez obywateli. E, I byliśmy przekonani, że będą podejmowane, mówiliśmy o tym, różnego typu kruczki prawne, aby uniemożliwić wypowiedzenie się obywatelom w tych kluczowych sprawach. Tak się dzieje, tak się stało, nie mamy wątpliwości, że za chwilę radni Platformy Obywatelskiej uniemożliwią mieszkańcom Warszawy, obywatelom wypowiedzenie się w kluczowych dla miasta sprawach. Ale chcę powiedzieć, że mimo tego, że jest to swego rodzaju klęska demokracji w Warszawie i przejaw niebywałej arogancji władz Warszawy, że my broni nie składamy. Pójdziemy do sądu i będziemy przed niezależnym sądem, niezawisłym sądem dochodzić praw tych ludzi, którzy złożyli podpisy.